Witajcie, dobrzy obywatele Los Santos, tutaj znowu John Henry Eden i dzisiaj znowu jestem w moim samochodziku. Także, ojej, no coś... Coś się stało i... O, już jest dobrze. Poczekajcie, sprawdźmy. No i znowu coś jest niedobrze. No. No, tu jest wszystko w porządku, może pan jechać. Dzisiaj znowu będziemy też jak bardziej troszeczkę drogowe rzeczy robić. Sprawdzać tutaj, wiecie, pojazdy. No i znowu, kurczę, coś się zepsuło. Poczekajcie. Ja ogólnie muszę tutaj sprawdzić. Yy... Tutaj? Nie, nie tutaj. Tutaj? O! Tutaj. Dobrze. Już teraz nie ma z tym problemu. Teraz wszystko będzie działać. Yy, także jest dobrze. Kurczę, no nic ciekawego w sumie nie słychać. A może tak, John Henry Eden, czy jest coś wolnego?
We've got a wanted felon on the loose in Davis.
A no, nawet, nawet.
Suspect is on foot.
Mężczyzna John Bomba... Bomba! Może być uzbrojony i ma na nazwisko Bomba. To raczej nie wróży nic dobrego. Oj, nie, nie, nie. Także szybko zajmiemy się panem Bombą yy, i wrócimy do naszej pracy. Bo tu nigdy nic nie wiadomo w tym mieście. Kurczę, no mieliśmy problem znowu z kolejnymi aktualizacjami, ale już wszystko jest naprawione. Także wracamy do służby. Dobrze, gdzie jest pan Bomba? Pan Bomba jest tutaj. Dobrze, czy możemy spokojnie do pana Bomby podejść? Gdzie jest pan Bomba? To jest pan Bomba. Panie Bombo, proszę to rzucić.
L S P D! Get your hands up!
Ręce do góry i proszę rzucić ten kij. Już, panie Bomba. Dosłownie bomba z ciebie.
Down on the
Ty też, ręce do góry i na ziemię. Już, ręce do góry.
L S P D! Enough!
Ty też, ręce do góry i na ziemię. No. Głupie śmiecie. E, panie Bomba, ja przyjechałem po pana. Dokonam tutaj szybko aresztowania. E, panie Bomba, proszę tutaj o transport dla pana Bomby.
Roger. Suspect apprehended.
Hmm. Nie, halo. Dla ciebie też tutaj, kolego.
Backup needed for a suspect placed under arrest in Davis.
Zaraz tutaj poprzyjeżdżają ci tam transporty po ciebie.
Copy, that's a code two on our way.
Po ciebie też, kolego.
Roger.
Kolejny transport potrzebny.
Backup needed for a suspect placed under arrest in, uh, Davis.
Dobra, chłopaki, pozabierajcie mi ich.
Copy that, dispatch. Animals on the loose.
Ale co wy robicie, Boże? Dobra, pozabierajcie mi ich stąd.
You're an asshole.
Pozabierajcie mi ich, pana bombę, tego tutaj. Tego. Ja ich tutaj nie chcę, tak? Dokonali napaści na policjanta, który wykonywał swoją pracę. Dzięki, dzięki. Dobra, wracamy do roboty. Ja może tak, wycofam tutaj. I sprawdzimy te dwa samochody, co stoją za transportem. Przepraszam. Ja tylko wykonuję swoją pracę. Dobra, wszystko jest w porządku. A ten? Ten też. Dobra, to może tak, John Henry Eden, czy jest coś wolnego znowu?
We have a police transport requesting escort in Pillbox Hill.
Nie, no, no, tam eskorta, nie, nie ma mowy. O, pociąg jedzie, widzę, to pojedziemy tędy. O, halo, halo, co ja tutaj widzę? Halo, proszę pana. Ja panu wstawię tutaj y, mandacik. No bo wie pan, picie alkoholu w miejscu publicznym, no, nie za ładna sprawa. Jeszcze pan to ukrywał, tak, w takiej bułeczce. Wie pan, policja jest cwańsza, także proszę tutaj y, stąd się wynosić, tak? I zapłacić ten mandat, bo inaczej pana złapię znowu. Do widzenia. Y, ty, kolego, możesz sobie iść, ale... No, radzę się tutaj zadbać o siebie. No. Także tutaj trzeba uważać w tym mieście, bo to wiecie, różnie bywa. Halo, halo, John Henry Eden.
Attention all units, we've got a four seventeen in Strawberry.
Osoba z bronią. Człowiek ma broń, dobrze. Jedziemy na miejsce. Człowiek jest uzbrojony i najprawdopodobniej niebezpieczny. Także musimy uważać. Na szczęście tutaj jest szpital, więc w razie czego y, można prosić o szybką interwencję z karetką. John Henry Eden, powoli zbliżam się na miejsce. Człowieku, jadę na sygnale, tak?
Dispatch, we have a visual. One out of twelve. ten four, copy that.
Człowiek jest tutaj w okolicy. Dobrze, mamy go. Delikatnie go puknąć. Dobrze. Na ziemię. Na ziemię, już. Nie kombinuj nic. Proszę bardzo, bransoletki dla ciebie. Halo, proszę o transport.
Attention all units. ten fifteen, suspect in custody. We are code four. No further units required.
Ach ci hipsterzy. No i po co ci ten szalik? Co? Po co ci? Przecież jest ciepło. Dobrze, jest transport. Zabierzcie tego głąba. Trzeba wracać do pracy. Halo, John Henry Eden. Co tym razem?
Attention all units.
<gasps> O jeny.
Citizens reporting gang-related violence in uh, Cypress Flat.
Bitka gangu.
Respond code.
Przyda nam się tutaj lokalna jednostka.
Adam six, copy. We'll check it out.
Może nawet jednostka z powietrza. No to już, słuchajcie, to już jest grubsza sprawa. Bitka gangu, no. Z drogi, policja. To już naprawdę będzie gruba sprawa. Chyba mam kamizelkę, co? Z drogi, policja! Dobrze, że pociąg zdąży przyjechać. Oj, to będzie nieciekawe, bo to jest ta niedobra dzielnica. Dobrze, podjedźmy po cichu. Tutaj mogę przejechać? O proszę. Czyli będzie jednak w miarę łagodniej. Bitka jest chyba, tak, w kanale burzowym.
Roger K.
Wow!
You stupid bitch!
Na ziemię!
You know what it is, punk.
Na ziemię! Wow! Wow!
You tramp, nigga. I need that motherfucker.
Na ziemię, już!
Cover me, cover me.
Na ziemię, śmiecie! Na ziemię, już! Na ziemię! Na ziemię, nie będę się powtarzać. Rączki. I na glebę. I czekać tu na mnie.
Czy już tutaj nie żyją? Dwóch jest tutaj przy mnie. Tu ci założymy nową biżuterię. John Henry jeden, potrzebny transport.
Assistance required for a suspect placed under arrest in Cypress Flat.
What in the fucking world is that?
Dla ciebie też dostaniesz bransoletki, proszę bardzo.
Roger.
Dobra, przyjedźcie tutaj po nich.
Backup needed for a suspect placed under arrest in Cypress Flat.
Proszę bardzo, zabrać ich.
Roger.
Cocksucker.
Po tego też. Dobra, wiesz co? Poczekaj sobie tutaj na... O, proszę bardzo.
You unenlightened fool.
Głupcy mi tutaj... Cholera, no. No i druga szyba poszła. John Henry Eden, macie coś dla mnie?
We've got a possible drug deal in Rancho.
To może być ciekawe. O kurcze! To już jest gruba sprawa, ej! Facet chce zdetonować bombę w budynku Maze Banku. To już naprawdę żarty się skończyły, to jest moje poważne zlecenie. Jeżeli mi się to nie uda, to mogą zginąć setki, jak nawet nie tysiące ludzi. Budynek Maze Banku to jest naprawdę ogromna rzecz. Tutaj musimy jechać za tym vanem. Dobrze. Uda nam się, zobaczycie. Dobrze. Jedziemy powolutku za nim. Poczekajcie, sobie tylko sprawdzę tutaj. Niestety nic tutaj nie było chyba, co? O nie, jest dobrze. Dopiero jak użyję telefonu, dobrze. Czyli nie przed, ale po. Powoli, powoli. Kolega zmienia pas. Trochę agresywnie to robi. Ja tutaj też muszę w takim razie wymusić sobie wjazd. Noż cholera. To człowieku, odczep się.
Shit's about to get real.
Odczep się, człowieku. O Jezu.
Boże, co za głąby w tym mieście żyją. Jezu, no i co tu się teraz dzieje, co? Super. Cel także chce. Na ziemię! Na ziemię! Wszyscy na ziemię, już. Ty tym bardziej. Na ziemię. Ty też. Halo, halo, halo. Na ziemię. No, cholera!
Sweet Jesus.
Na ziemię.
Hey, Laneville!
Już.
You're as lame as shit.
Niestety przez te głupie łajzy w tym mieście nie dało się go aresztować tak, jakby to wszystko miało wyglądać. Chodź tu, głupi śmieciu.
Roger that. Suspect in custody.
Transport potrzebny.
Damn this shit!
Dobra, zajmijcie się tym śmieciem. Dzień dobry. Ja nie wiem, czy taki dobry ten dzień. No nie wyglądało to dobrze, ale... Przy okazji sprawdźmy ten samochód. Ten nic ciekawego nie ma. Ten też nie. Ten też nie. Mogę tym jakoś operować? Nie, nie mogę. Szkoda, szkoda. O, halo, panie, jak pan jeździsz? To jest dobre miejsce do przeszukania takiego. Bo tutaj też nic ciekawego widzę nie ma. No nic, no to wracamy w takim razie na komisariat. Odstawimy nasz furgon. Złożymy papiery, bo to kurczę, mało do zamachu nie doszło, ale na szczęście jak widać przez głupoty tych ludzi powstrzymaliśmy go nawet wcześniej niż trzeba. Także no... Było tak średnio ciekawie w sumie dzisiaj, no. Jeszcze mi tutaj potłukli szyby, poturbowali mnie. Muszę do szpitala najprawdopodobniej podjechać, bo wiecie, dostałem kulę i to jeszcze w brzuch. A dzisiaj żona robi gołąbki, ja bym chciał zjeść takiego gołąbka. A się okaże, że nie mogę, bo mi zaraz wyleci tym brzuchem. Już cholera jasna, w tym mieście coś takie rzeczy dzieją. Dobrze, jesteśmy na miejscu, odstawiamy samochód. Tutaj do serwisu. Standardowo trzeba każdy radiowóz uszkodzony oddać. Dobrze, także cóż, moi kochani, tak by mniej więcej wyglądał mój dzień na dzisiaj. Powstrzymaliśmy zamach. Także... O, wow, jak mnie ta ręka boli. Uff. Bardzo wam serdecznie dziękuję, dobrzy obywatele, za to, że byliście ze mną. Dziękuję za wasz czas. I cóż, widzimy się wkrótce w kolejnych dniach naszej pięknej służby. Także do zobaczenia i życzę wam miłego dnia.